O no ale jaja. Jeszcze się trafiła z młodymi. No ludzie, kochani. Popatrzcie się. No tego się nie spodziewałem. Jeszcze się lęgną. Ale fajne. Maluśkie. Kto by pomyślał, że one jeszcze mają młode. No i pięknie. Się maluchy wożą na mamie. Coś pięknego. Mamy spokojną wodę. Fajne. Teraz mają fajnie, bo już ciepło się zrobiło. O. Teraz mają wolny czas na zabawę. Mama będzie pilnowała, a one będą sobie hasać, łowić. Siedem ich jest? Siedem chyba. No, jakie fajne bąble małe. Bumble. Cztery, pięć, sześć, siedem. Koniec zabawy. Płyniemy dalej. O nie, jeszcze nie koniec. Mały skubaniec próbuje tu. Skoczył, no, jaki fajny. Następny, hop. <laughs> No widzisz. Chwila relaksu. Odpoczynku od wody. No widzisz, jak to ładnie wygląda. Hop. Następny. No, śmiało.
Gdzie mama? Tu. Ciekawe, czy mi pozwoli, czy popłyną dalej. Mama, skocz tam mama. O, to nie bardzo chce skakać. Same se zostały. <laughs> Powrotem za mamą, hop. Jakie bąki fajne. <laughs> Jak drałują po tym betonie. Ciekawe, co oni będzie. Ta mama idzie pilnować. Ten mały gdzie? Się zagubił jeden. Jaka sierota. E, skoczył. Skoczył, skoczył. Gdzie one idą? Wiem, podejrzewam, że one tam idą na ten. Na górę i tam sobie przejdą zamiast... Ale cwaniaki, popatrzcie. Nie muszą się mocować tym prądem. Tylko sobie tam wyjdą na samą górę. Ha, ha, ha. Jakie mądre branie małe. No popatrz się. Jakie mądre. Dojdą sobie na sam koniec. I se wejdą do spokojnej wody. To ci spryciarze. <laughs> Jakie mądrale. Ale nie wiadomo, czy tam nie jest za wysoko. Ale dadzą sobie radę. Będą skakać? Jeszcze nie. O, wysoko tu jest. Ja się nie mogę. <laughs> Jest problem. Mama skoczy czy nie skoczyła? No skakać. Bąki małe. No skakać, <laughs> boję się. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wszystkie wyskoczyły. Już są na spokojnej wodzie. <laughs> Patrzcie, mi się podoba. No. To by na było na tyle. Może i kiedyś jeszcze spotkam.